Życie, nadzieja i prawda. Nie śpiewam o zwycięstwach, zaledwie o kampanii wrześniowej 1939 roku z polskim głosem. Od pierwszych bomb nad Wieluniem, przez salwy w portach Gdańska, Tczewa i Mokrej, po Bzurę, oblężenie Warszawy i 17 września, kiedy Armia Radziecka zajęła wschodnie rubieże Rzeczypospolitej Obojga Narodów, przypieczętowując czwarty rozbiór Polski. Bez mitów, z naciskiem na decyzje, które rzeczywiście zmieniły bieg wydarzeń. Mógłbym szczegółowo opowiedzieć pierwszą godzinę wojny, to, co przyniosła Bzura i postawę generałów Kutrzeby i Kleeberga wobec agresora. Wycofujące się armie Poznań i Pomorze zadały Niemcom straty w bitwie nad Bzurą. To była największa bitwa kampanii wrześniowej, w której wojska polskie mimo oskrzydlenia stawiały bohaterski opór i zadawały zaskakująco wysokie straty niemieckiej ósmej armii, choć ostatecznie uległy przewadze wroga. Mógłbym opowiedzieć, jak wyglądała obrona stolicy, dlaczego alianci nie odciążyli frontu i jak zmieniła się polska walka po 5 października. Powstały oddziały podziemne do walki z okupantem. Mogliśmy wygrać, ale Bóg zdecydował inaczej. Problem, który dostrzegam, jest teraz głębszy. Dziś ludzie znają cenę wszystkiego i wartość niczego. Po śmierci matki starałem się stłumić ból, ale grób był we mnie. Kochałem tak mocno, że się zatraciłem, a kiedy w końcu spojrzałem wstecz, nie było już nikogo, kogo mógłbym odnaleźć. Na szczęście czas mnie uleczył. Przebaczyłem modlitwą, ale nic mi nie pozostało, więc doniosłem dobroć bez domu, miłosierdzie bez miejsca do spania. Wybaczyłem wszystkim, ale nikt nie został, by wybaczyć mi. I tak niosłem przebaczenie, które nie miało gdzie spocząć. Sięgnąłem po Biblię. W sercu Ziemi Świętej, Jezioro Galilejskie szepcze historię wiary, nadziei i starożytnych podróży. Izrael, wieczna stolica Jerozolima, gdzie niebo spotyka ziemię, Królestwo Boże w Jerozolimie, święta tkanka wiary, historii i boskich obietnic. Najdroższy, niezależnie od tego, czy jesteś ponad chmurami, czy na poziomie morza, możesz również zwiedzać choćby Wyspy Kanaryjskie, również pieszo. W najtrudniejszych chwilach nie potrzebujemy rad ani rozwiązań, lecz prostego ludzkiego ciepła, cichej obecności i delikatnego dotyku. Prawdziwym bogactwem człowieka jest dobro, które czyni na świecie. Spisałem dla was moje życie, a zwłaszcza moje podróże. Są historie, o których nigdy nie należy zapominać, dlatego stworzyłem tę historię. Kilkanaście lat temu byłem w Norwegii i spotkałem mężczyznę, który pracował na Morzu Północnym. Norwegia buduje morskie centra energetyczne, pływające platformy, które zastępują turbiny gazowe na platformach wiertniczych energią wiatrową. Magazynują nadmiar wodoru i redukują emisję CO2 na morzu nawet o 50%.
Jakie piękne krajobrazy internet wnosi do naszych domów, od największego miasta świata po małą wioskę. Oto historia starożytnego Babilonu. Innym razem te zapierające dech w piersiach krajobrazy rozciągają się tak daleko, jak okiem sięgnąć. Poświęć chwilę, aby docenić ten piękny widok. Mam przed sobą fantastyczne zdjęcie z bliska jednej z kariatyd od tyłu, górujące nad Atenami, niczym ponadczasowy strażnik w Erechteum na Akropolu z widokiem na sąsiednie wzgórze Likabetus. W życiu zawsze będą próby i udręki. Bóg przeprowadzi cię przez każdą burzę i da ci siłę, byś dał radę, nawet gdy czujesz, że nie dasz rady. Pozwól innym prowadzić skromne życie, ale nie tobie. Pozwól innym kłócić się o drobiazgi, ale nie tobie. Pozwól innym płakać nad drobnymi krzywdami, ale nie tobie. Pozwól innym powierzyć swoją przyszłość w czyjeś ręce, ale nie ty. Dziś nie mamy czasu, jutro nie będziemy mieli sił, pojutrze nas nie będzie. Nie odkładaj niczego, żyj tu i teraz. Jestem z tobą, chcę o tobie pamiętać i czuwać nad tobą. Oddaj swoje serce Bogu, świadomie z własnej inicjatywy i z własnej woli. Należy ono do Niego. Te drobne gesty pomagają nam utrzymać się na powierzchni, gdy życie wydaje się przytłaczające. O Panie, Twoje ciche wsparcie mówi głośniej niż słowa. To miłość przywraca mi wiarę w siebie. Nawet w najciemniejszych chwilach, kiedy zagubię się w ciemnościach, czy zostaniesz przy mnie? Nie jako bohater, ale jako przyjaciel, trzymając mnie za rękę, przypominając, że świt jest bliski. W tej erze technologicznej patrzymy jeszcze dalej. Mosty Einsteina-Rosena argumentują uczeni, że czasoprzestrzeń można zakrzywić tak, aby skrócić drogę z jednego punktu w przestrzeni, w czasoprzestrzeni do drugiej, ale ujemna materia musiałaby istnieć, aby zrównoważyć zamieszanie wprowadzone w czasoprzestrzeni. Czy można sobie wyobrazić cały ten wormhole, terraformacja Marsa poprzez nuklearne bombardowanie, poddanie atakowi nuklearnemu? Czy mogłaby się wydarzyć? Czy przepływy lodu azotowego na Plutonie świadczą o geologicznej witalności planety karłowatej? Poglądy polityczne i religijne są prawie zawsze namiętnie podtrzymywane. Prawdziwa miłość jest rzadka, ponieważ jest wypróbowana przez odległość, nieporozumienia, czas, życie. A jednak to dwie dusze wciąż wybierają siebie nawzajem. Raz po raz, pomimo chaosu, to nie tylko miłość, to jest niezniszczalna. W tych dniach tym bardziej i z większą ufnością ofiaruję moją modlitwę do Boga.
Boże wiecznej mocy, wzywam Twojej pomocy. Pospiesz mi na ratunek, nie wydawaj mnie w ręce niegodziwych. Zniszcz ich zamysły, odkryj ich fałsz i zdradę. Niech się zawstydzą, niech uciekną, którzy szukają mojej niewinnej duszy. A mężowie cnotliwi, mężowie sprawiedliwi, niech się radują, niech czynią Twoją najświętszą uczciwość wobec Twojego imienia, Panie. Zewsząd jestem udręczony, lecz nie dopuść, abym został całkowicie zniszczony, nie zwlekaj, o mój wieczny obrońco. Wszystko na tym świecie jest przemijające. Życie się zmienia, ludzie przychodzą i odchodzą, a pory roku nigdy nie trwają wiecznie. Dlatego w każdej chwili, którą przeżywasz, pamiętaj, że Twoja obecna sytuacja nie jest Twoim ostatecznym przeznaczeniem. Zawsze myśl dobrze i traktuj ludzi dobrze, a Twoje życie będzie łatwiejsze. Jeśli się z tym zgadzasz, polub mnie.